Wczoraj w nocy Stany Zjednoczone zaatakowały cele wojskowe w Wenezueli. Słuchając informacji na temat tego wydarzenia, praktycznie za każdym razem każdy z ekspertów wypowiadających się robił rys historyczny mówiący o tym, że Wenezuela była kiedyś krajem bogatym. Trafiłem na jedno porównanie, w którym ekspert porównał Wenezuelę do Szwajcarii. Mówimy tu oczywiście o pierwszej połowie dwudziestego wieku, to tak powiedzmy do lat osiemdziesiątych. Nie wiem, czy to porównanie z punktu widzenia geopolitycznego czy gospodarczego jest słuszne, natomiast sprowokowało mnie to do tego, żeby zestawić monety obu tych krajów, to znaczy Szwajcarii i Wenezueli, bo jeżeli sobie na te monety popatrzymy, no to faktycznie podobieństwo jest bardzo, bardzo duże. Mianowicie w obu tych krajach mieliśmy monety srebrne wybijane do lat sześćdziesiątych wieku dwudziestego. I w tym materiale właśnie sobie popatrzymy i zrobimy takie krótkie porównanie tych monet. Mamy u góry monety szwajcarskie, a na dole monety wenezuelskie. Mamy monety srebrne, ale również monety złote. To, co łączy wszystkie te monety, z drobnymi wyjątkami, o których za chwilę, to to, że są to monety w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej. Czyli mamy tutaj duże pięciofrankówki, czy też pięcioboliwarówki, które mają dwadzieścia pięć gramów i jest to srebro próba dziewięćset. I monety mniejsze, tutaj te po roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym, które mają odpowiednio jeden frank pięć gramów srebro próba osiemset trzydzieści pięć, dwa franki dwukrotność, no i mniejsze frakcje jak tutaj połówka czy jedna czwarta odpowiednio też mniej. No i tak powiedziałem, dwa kraje, dwa różne kontynenty, natomiast popatrzmy sobie, kiedy te monety zostały wprowadzone i kiedy w obiegu funkcjonowały. Zacznijmy sobie najpierw od Szwajcarii. I słuchajcie, mamy cztery monety duże, monety pięciofrankowe. Pierwszy typ monety, który był wybijany w czterech rocznikach, to znaczy tysiąc osiemset pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery. Helwetia, Konfederacja Szwajcarska, bardzo ładna pięciofrankówka. Parametry, tak jak podałem na początku, dwadzieścia pięć gramów, srebro próba dziewięćset, średnica trzydzieści siedem milimetrów. Następny typ monety, również Konfederacja mm, Szwajcarska, lata tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset szesnaście. Tutaj akurat tysiąc dziewięćset siódmy rok, pięknie się ta moneta prezentuje. Kolejne dwa typy, które są bardzo do siebie podobne, różnią się jednak drobnym detalem, to znaczy zapisem nominału. To odpowiednio rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. To jest ten typ. Tutaj mamy akurat tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, pięciofrankóweczka.
I następnie tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do dwadzieścia osiem i tutaj mamy inny zapis, inna czcionka na F R. Tutaj jest rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Łacińska Unia Monetarna formalnie istniała od roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego, gdzie, gdy podpisano porozumienie, do tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego. Więc tutaj te monety, które jeszcze do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego były wybijane, no to to jest już formalnie końcówka Łacińskiej Unii Monetarnej. I po tym, po tej dacie dużych pięciofrankówek już w Szwajcarii nie wybijano. Ten wizerunek został jakby zachowany i wybijano monety srebrne pięciofrankowe, ale mniejsze, one ważyły piętnaście gramów i były też w srebrze, w srebrze próby osiemset trzydzieści pięć. No to teraz sobie porównajmy, jak wygląda to, jeżeli chodzi o Wenezuelę. Generalnie, jeżeli chodzi o monety wenezuelskie, mamy tutaj boliwary i to jest wizerunek Simona Bolivara, przywódcy wojny o niepodległość, o wyzwolenie Ameryki Południowej spod panowania hiszpańskiego. I tutaj mamy to, co mi się bardzo podoba w monetach z Ameryki Południowej, to znaczy są parametry monety zapisane. I to mamy dwadzieścia pięć gramów, próba dziewięćset, tutaj mamy tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty rok, pięć boliwarów. I te monety w tym nominale, z tymi parametrami, były wybijane do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego. I tutaj mamy przykład tej monety, takiej monety właśnie z tą datą. Swoją drogą zwróćcie uwagę na stan. Bardzo ładna monetka, którą kiedyś mi się udało kupić za bardzo rozsądne pieniądze. dwadzieścia pięć gramów, srebro dziewięćset, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, czyli takie piąteczki były wybijane dłużej niż w Szwajcarii. A pierwsza moneta tego rozmiaru właśnie w tym standardzie pojawiła się w Wenezueli w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Pierwsza piątka w Szwajcarii tysiąc osiemset pięćdziesiąty, więc jak widzicie, jest to bardzo zbieżne. Więc tak wygląda duże sreberko. Tutaj ostatnie bicie tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem, tutaj tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. No to przejdźmy teraz do mniejszych nominałów. I tak powiedziałem, że tutaj są monety, które nie wszystkie są formalnie w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej, ponieważ te właśnie wcześniejsze mm, monety dwufrankowe, tutaj jest rocznik sześćdziesiąty i sześćdziesiąty pierwszy, dziesięć gramów dwójka, pięć gramów jedynka, ale to jest srebro próby osiemset, przynajmniej według katalogu Ucoin. Ja powiem Wam szczerze, byłem przekonany, że to są monety w srebrze próby dziewięćset, no ale tak zapisano w mm, katalogu. I te monety mm, w tych nominałach były, zaraz muszę sobie do ściągi zerknąć, żebym tutaj nie pomylił. To były lata tysiąc, to był do siedemdziesiątego, sześćdziesiąty i sześćdziesiąty pierwszy. Tak, tak, teraz troszeczkę zamieszałem, ale tak to generalnie wygląda. I następnie od lat siedemdziesiątych mamy franki z takim wizerunkiem i z napisem Helvetia. Tutaj jest akurat dwójeczka tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy. Tutaj jest dwójeczka, ten sam wizerunek, ten sam typ, ale tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi. I słuchajcie, te monety z tym wizerunkiem były bite od roku siedemdziesiątego czwartego do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Czyli jak widać całkiem, całkiem długo, prawie sto lat, ten sam typ monety. I to się tyczy dwójek, to się tyczy jedynek. Tutaj mamy przykład właśnie takiej fajnej jedyneczki. tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty z początku emisji, a tutaj jest połówka. Zobaczcie, sześćdziesiąty piąty. Tak długi okres bicia tych monet no, spowodował, że dzisiaj te właśnie franki szwajcarskie w dużych ilościach są dostępne jako monety takie czysto bulionowe, to znaczy można je kupować w tej cenie, co cena srebra. No dobra, to przejdźmy teraz, zobaczmy jak to wygląda w przypadku monet z Wenezueli. I tutaj podobnie mamy dwójeczkę, ja ją trzymam w kapslu, bo jest w stanie bardzo fajnym i to jest, słuchajcie, dwójka z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego. Generalnie Generalnie do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego wybijano monety właśnie w srebrze próby osiemset trzydzieści pięć, tak samo jak w Szwajcarii. A zaczęto te monety bić w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym. Tutaj mamy jedynkę, tysiąc dziewięćset dziewiętnasty i tutaj jeszcze dwie monety mniejsze, data tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Połówka i jedna czwarta boliwara. Więc tak jak mieliśmy w przypadku dużych monet do dwudziestego ósmego i do trzydziestego szóstego, w przypadku Szwajcaria dwudziesty ósmy, Wenezuela trzydziesty szósty, w przypadku małych monet Szwajcaria sześćdziesiąty siódmy, Wenezuela sześćdziesiąty piąty. No to jeszcze popatrzmy na monety złote, bo one również są dokładnie w tym samym standardzie co i Szwajcaria, i Wenezuela. Mają ten sam standard odpowiadający monetom Łacińskiej Unii Monetarnej. Mamy tutaj, słuchajcie, sześć przecinek czterdzieści pięć grama. Jest to złoto próby dziewięćset dwa. Przykłady takich monet. Popatrzmy najpierw na szwajcarską. Konfederacja Helvetia.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci rok, dwadzieścia franków. Swoją drogą bardzo fajny stan. W tym okresie, o którym rozmawiamy, w Szwajcarii wybijano dwa typy monet. To jest pierwszy typ, który był bity w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, a następnie od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego wybijano inny typ, który, no niestety tutaj nie mam, żeby go nie pokazać, ale to jest ten bardziej popularny i powszechnie dostępny jako, typowo, jako typowa moneta inwestycyjna. Natomiast jeżeli chodzi o boliwary, one były wybijane w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dwanaście. Nie we wszystkich rocznikach, ale w tym okresie. I zobaczcie też, taka sztuka właśnie, jak takie monety mogą wyglądać. Piękny połysk. Moneta tysiąc dziewięćset dwunasty rok, czyli ostatni rok bicia tej monety. Zwróćcie uwagę, jak zapisane są parametry sześć przecinek cztery pięć jeden sześć jeden i złoto próba dziewięćset. Piękna złota moneta. Dobrze, więc tak jak powiedziałem na wstępie, porównanie dwóch krajów, Wenezueli i Szwajcarii. Nie wiem, czy jest zasadne i czy warto go wykonywać pod kątem gospodarczym czy geopolitycznym, natomiast jeżeli chodzi o system monetarny w pierwszej połowie, końcówka wieku dziewiętnastego i pierwsza połowa wieku dwudziestego, no to jak najbardziej takiego porównania można dokonać i wychodzi z tego porównania, że te kraje miały praktycznie jeden do jeden system, jeżeli chodzi o monety. Dajcie mi znać w komentarzu, czy macie u siebie takie monety, co generalnie myślicie o takim zestawieniu. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał, zapraszam również, a osoby, które już wspierają, bardzo Wam dziękuję. Nie ukrywam, że jest to dla mnie duży zaszczyt, że na taki ruch się zdecydowaliście. A jeżeli chcecie zobaczyć podsumowanie ubiegłego roku i dwanaście najciekawszych monet, które w zeszłym roku udało mi się do zbioru dołożyć, zapraszam Was do filmu, który o, w tej chwili Wam się powinien tutaj na ekranie wyświetlać. Dobra, dziękuję za obejrzenie tego materiału, zapraszam na kolejne filmy. Dzięki, cześć.